Teraz pokażę Wam naprawdę mocny montaż, co się dzieje z człowiekiem wykształconym ponad swoją inteligencję, któremu odebrano instynkt samozachowawczy, odebrano myślenie logiczne, a wtłoczono do głowy tęczowo-czerwono-zieloną papkę. Oglądajcie.
Albo uratują nas migranci. Dobra, dobra, biejat, powiesz. A przestępczość? Co z murzynami? Wszystkie te opowieści o strasznych migranckich gangach to po prostu bzdura, która nie ma poparcia w faktach. Okej, skupmy się jednak na tym, jakie przestępstwa ci migranci popełniają. Jest to jazda po pijaku, drobna kradzież, posiadanie zioła, które, umówmy się, nie powinno być przestępstwem. I to są te same przestępstwa, które najczęściej popełniają Polacy. A nie aż tak bardzo się od siebie różnimy, co? No dobra, słyszę już chłopaków z prawicy. Teraz może tak jest, ale co jak przyjdzie ich więcej? Co jak powstaną getta, strefy szariatu, no-go zones? Po pierwsze, słynne strefy szariatu są jak czarna wołga porywająca dzieci. Wszyscy słyszeli, nikt nie widział. Nasze dzieci będą się razem bawić i chodzić do szkoły. Szczucie, rasizm, budowanie strachu nie przysłuży się nikomu.